To jest choroba, która jest uwarunkowana i genetycznie, i czynnikami stylu życia.
Mhm.
My nie dziedziczymy, z wyjątkiem bardzo rzadkich przypadków, nadciśnienia. Każdy kilogram przekłada się mniej więcej na 1 mm słupa rtęci, a to jest trend obserwowany od kilkudziesięciu lat. Niepokojące jest to, że także wśród najmłodszych, czyli dzieci w szkolnym wieku, i za tym idą inne zmiany fizjologii organizmu.
Mhm.
Częstość choroby nadciśnieniowej w takiej skali populacji chyba jednak nie do końca zależy od tego, czy my to ciśnienie lepiej mierzymy.
Mhm.
My to ciśnienie mierzymy dosyć dobrze, mniej więcej od już ponad 50 lat. A w ogóle mierzymy je od 100 lat. Najkorzystniejsza z punktu widzenia układu krążenia byłaby taka aktywność, która uruchamia duże grupy mięśniowe, bo wtedy co prawda my bardzo zwiększamy zapotrzebowanie tych mięśni na tlen, ale metodą tego dostarczenia tlenu jest rozszerzenie naczyń.
Mhm.
My ćwiczymy troszkę układ krążenia i w trakcie wysiłku ciśnienie wzrasta, ale po wysiłku ono się będzie obniżało.
Mhm.